Telewizja internetowa Niezależny Lublin. Kolejny program w naszej telewizji. O tej porze gościmy panią Elżbietę Kowalczyk, szefową Lubelskiej Giełdy Staroci. Dzień dobry, pani Elżbieto.
Dzień dobry, witam.
Skąd narodził się pomysł, żeby zorganizować w Lublinie Giełdę Staroci?
Giełda Staroci w ogóle istnieje już od wielu lat, natomiast giełda jak była na Placu Wolności, tak się rozrosła, że ówczesny prezydent miasta postanowił giełdę przenieść z uwagi na bezpieczeństwo, bo tam ulica,
No właśnie, w środek ulica była, prawda?
czy środek ulicy, tak była.
Mhm.
Więc przeniesiono nas na Stare Miasto.
Mhm.
Na Starym Mieście giełda funkcjonowała 8 lat. No i w zeszłym roku, od zeszłego roku jesteśmy na Placu Zamkowym, a teraz jeszcze i obecnie na ulicy Kowalskiej, od ulicy Furmańskiej.
Mhm.
Mimo wszystko jest to dla nas za mało miejsca.
Mimo że plac zamkowy cały zajmujecie, tak? Czyli na przykład ruch kołowy w czasie giełdy jest wyłączony.
Tak. Absolutnie jest zamknięta ulica Podwale i ulica Kowalska do Furmańskiej. Zajmujemy od ulicy Furmańskiej, cały plac zamknięty jest. No ale wystawców jest bardzo dużo, zainteresowanie Lublinem jest ogromne, ale mamy ograniczone możliwości.
I mieliście pewne kłopoty z uruchomieniem giełdy po koronawirusie, ale rozumiem, że w tej chwili te trudności zostały już przezwyciężone.
Tak, giełdy staroci już nawet pod koniec kwietnia już zaczęły funkcjonować w innych miejscowościach, natomiast byliśmy przekonani, że na ostatnią niedzielę maja już będzie. Bardzo staraliśmy się o to, ale Zarząd Dróg i Mostów nie wyraził zgody na to, pomimo że Chcieliśmy zachować wszelkie
Rygory.
reguły na okoliczność COVID-19, no ale widocznie są za ostrożni. W tej chwili już mamy pozwolenie na zorganizowanie giełdy 28 czerwca, która się odbędzie.
28 czerwca, czy akurat w dniu wyborów?
Tak, już tak bywało.
Nie boicie się jakiejś, nie wiem, agitacji wyborczej, no bo to będzie okres ciszy wyborczej.
Trudno powiedzieć, no ludzie są <laughs> nieobliczalni, więc być może tak się wydarzyć, ale nie. Już organizowaliśmy, kiedy były wybory i takich rzeczy nie było, nie, nie.
Nie było incydentów. Mówi pani, że jest mało miejsca, chociaż jest to no, dosyć duży plac w centrum Lublina. Jeszcze dochodzi, mówi pani, część ulicy Kowalskiej. To jaki jest pomysł? To co zrobić dalej z tą giełdą, jeśli ona się będzie dalej rozrastała?
Wystawcy zwyczajnie w tej chwili nie mogą przyjechać do Lublina, bo zwyczajnie nie ma miejsca. Natomiast no, cały czas staramy się pukać do drzwi urzędników miasta Lublina, żeby jednak dali nam trochę tego starego miasta, już nawet na wyselekcjon...
Czyli chcielibyście pójść w stronę ulicy Grodzkiej, domyślam się, tak?
Tak.
A nie w stronę Błoni pod zamkiem?
Błonie też by nas interesowały, tak. Tylko że błonie też są nieosiągalne dla nas, bo ciągle były jakieś problemy, jeśli chodzi o zezwolenie, bo Zarząd Dróg i Mostów decyduje o Placu Zamkowym i Starym Mieście. Natomiast same Błonie już leżą w kompetencji innego wydziału w Lublinie, więc to jest absolutnie inni urzędnicy i inne dokumenty trzeba składać do innych ludzi.
Mhm. Czy już inny urzędnik? No ale wydaje się, że te Błonia są takim naturalnym miejscem, w którą stronę mogła pójść ta giełda. Tym bardziej, że z tego, co się orientuję, to jest tak, teraz jest plac zamkowy. Załóżmy, żeby to poszło w stronę Błoni, a jeszcze tak zwany ten targ pod zamkiem też podobne organizuje wydarzenia w niedzielę.
Tak.
I w związku z tym to był taki bardzo długi ciąg nawet komunikacyjny dla wszystkich osób zainteresowanych starociami.
Dokładnie tak, tak. I też sobie tak to wyobrażałam. W zeszłym roku ubiegaliśmy się o teren Błoni, więc były wielkie trudności. Na jeden miesiąc dostaliśmy, aczkolwiek tak wyszło, bo akurat my mamy taką imprezę, gdzie wszystko odbywa się pod chmurką. Akurat był deszcz i ludzie zwyczajnie nie przyjechali do Lublina.
Mhm.
Więc to nie było wykorzystany ten teren. Natomiast gdybyśmy dostali pozwolenie na ciągłe użytkowanie, czy zezwolenie na w każdą ostatnią niedzielę miesiąca, kiedy odbywa się giełda.
No bo właśnie, to powiedzmy, to jest taki stały termin, tak?
Tak, to jest stały termin.
Każda stała, ostatnia niedziela miesiąca.
Każda ostatnia niedziela miesiąca, bez względu czy to będzie czwarta czy piąta niedziela, jest to ostatnia niedziela miesiąca. I fajnie by było, bo cały plac zamkowy rozszczelnilibyśmy, bo tam jest dość ciasno, więc przez ta ileś tam wystawców przeszłoby na Błonie, ilość osób, które wyrażają chęć przyjazdu do Lublina, też by przyjechało, bo Lublin cieszy się bardzo wielkim powodzeniem, jeśli chodzi o targi staroci. Więc połączenie właśnie, tak jak pan powiedział, Placu Zamkowego i ulicy Kowalskiej z Błonie poprzez tam do tej wyprzedaży garażowej na targu pod zamkiem, byłaby to fajna, wielka impreza, a ludzie lublinianie, okoliczni, przyjezdni mieliby naprawdę w czym przybierać, oglądać.
Mhm.
To już nie chodzi o kupowanie, chodzi o zwiedzanie, bo to jest impreza, która łączy wiele rzeczy w sobie.
No właśnie, czy może pan powiedzieć, jak jest mniej więcej zainteresowanie, takie przeciętne giełdą? Ile osób przewija się przez taką niedzielę?
Bardzo dużo, bardzo dużo. To jeszcze w zależności od pogody, od pory roku, bo
No ale tak średnio.
nigdy nie prowadziłam takiej statystyki, no ale jeśli widzimy, że jest na pewno więcej, nie, 50 to przesada, ale te 5 tysięcy to jestem przekonana, że tak jest.
Mhm. To jest 5 tysięcy, 50 tysięcy. Mhm. Mhm. A dobrze, a skąd pozyskujecie wystawców?
Wystawcy to są ludzie, którzy pozyskują te swoje eksponaty, różne, różne, naprawdę. Są rzeczy, które niejedno muzeum chciałoby posiadać takie eksponaty. No i są zwykłe rzeczy niepotrzebne, stare, które już komuś, no nawet ratowane spod śmietnika. Autentycznie tak się dzieje.
Mhm.
Więc to są ludzie pasjonaci, to są ludzie, którzy no, są niezależni, lubią to co robią, jeżdżą po tych różnych targach staroci, wystawiają i dają nowe życie przedmiotom.
Mhm. A właśnie, to proszę mi powiedzieć, czy jesteście taką jedyną giełdą, znaczy domyślam się w Lublinie tak, ale na Lubelszczyźnie czy jest więcej tego typu inicjatyw?
Robią niektóre miasta, miasteczka, takie na przykład Nałęczów, wiem, że też Dom Kultury to robi. Teraz robimy drugą giełdę w Puławach.
Wasze stowarzyszenie.
Nasze stowarzyszenie organizuje w połączeniu z Nieruchomościami Puławskimi, które udzieliło nam placu targowego na ulicy Dęblińskiej 22.
Mhm.
Jest to fajny plac. Aczkolwiek no, wczoraj pogoda zrobiła swoje, ulewa okrutna, więc no, zamoczyło wszystko.
Mhm. Czyli wy co, dajecie plac, tak? Jakoś promujecie to, że jest tego typu wydarzenie i tak dalej.
Tak.
Wystawcy sami dbają o to, żeby mieć, nie wiem, jakieś stoły, czy namioty ochronne, czy coś takiego.
Tak.
Czyli to jest już w gestii wystawców.
Wystawców. Wystawcy jeżdżą po całej Polsce na takie różne targi ciekawe, więc zaopatrzeni są we własne stoły, we własne namioty. I oto w zależności jaka impreza się dzieją, wiedzą, że w Lublinie można coś, bo wiadomo, że to nie tylko pasjonaci, ale chcą zarobić zwyczajnie.
Mhm.
Więc przyjeżdżają, żeby coś sprzedać, coś kupić, wymienić się na przykład. I jeżdżą po całej Polsce, bo takie targi się odbywają w całej Polsce.
No właśnie, to porozmawiamy przez moment, jeśli pani pozwoli, o pieniądzach. I wstęp na taką giełdę dla ludzi, domyślam się, jest za darmo.
Za darmo, tak.
Tak, a wystawcy?
A wystawcy my musimy uiścić opłatę za zajęcie pasa ruchu, tak.
Jakąś targową, tak? Pasa drogowego.
Więc musimy to pieniążki oddać do Urzędu Miasta, aczkolwiek i obsługa...
To są duże opłaty i od czego są uzależnione?
Nie, to nie są duże opłaty, bo akurat pan prezydent patronuje nasze przedsięwzięcie. No ale niemniej jednak no, jakieś tam pieniążki trzeba zapłacić do Urzędu Miasta, gdzie uważam, że impreza zrobiona przez Urząd Miasta dużo więcej kosztuje miasto niż impreza zorganizowana przez nas, gdzie jeszcze pieniążki idą do Urzędu Miasta, więc to jest impreza przez cały rok, co miesiąc, cykliczna, bez względu na pogodę, w zimie też, przez okrągły rok, 12 miesięcy, więc Lublin ma za darmo 12 imprez targowych, tak.
Czy w zimie to też się odbywa? A, mhm. Targowych.
A to jest nie targ, to jest zupełnie coś innego, bo to jest Muzeum pod Chmurką za darmo, gdzie przyprowadzają rodzice swoje dzieci, gdzie pokazują te przedmioty, które dzisiaj już nie funkcjonują w domach, w przestrzeni publicznej.
Mhm.
Jak coś zobaczą ciekawego, zastanawiają się nad tym, pytają o to. No, są to rzeczy już archaiczne.
A jaki jest, że tak powiem, podatkowy status takiej działalności? Czy ci wystawcy, nie wiem, mają jakieś kasy fiskalne, czy płacą jakieś podatki od kiedy? Jak to wygląda?
Nie, nie, to znaczy, jeżeli ktoś ma zarejestrowaną działalność swoją, no to zupełnie to inaczej wygląda.
Tak.
No, natomiast rzeczy stare nie są opodatkowane. Rzecz stara uważa się, jeżeli była użytkowana przez minimum pół roku.
Mhm.
I wtedy już nie ma tego, że wszystko musi być pod kasę fiskalną podciągnięte.
Rozumiem. A proszę mi powiedzieć, bo pewnie się pani orientuje, ta giełda już no, jakąś swoją tradycję ma. W tej formie przez rok już się odbywa, prawda? Czyli tych kilka, być może 12, czy ileś tam, no przez pandemię odpadło parę. No ale kilka tych giełd było od zeszłego roku.
Tak, odpadło parę.
Czy były jakieś, nie wiem, takie złote strzały, jakieś białe kruki na tej giełdzie? Coś, o czym pani wie, czy nie?
Przyjeżdżają wystawcy, którzy naprawdę mają cudowne rzeczy.
No to proszę nam coś powiedzieć.
No, figurki, amfory, na przykład jakieś z ikonostasu XVIII-wieczne ikony. To trudno powiedzieć, jak oni to zdobywają, mają swoje źródła. No czasem to są takie nawet rzeczy wyrzucone pod śmietnikiem właśnie, to są właśnie te okazy, bo ludzie nie znają się ogólnie rzecz biorąc.
Mhm.
Dzisiaj jest nowoczesność, funkcjonuje, więc taką wisienkę na torcie, żeby mieć w domu, to trzeba zwyczajnie przyjść na targi staroci.
W modzie. Mhm. Czy to grono osób, które handlują na takiej giełdzie, jest w miarę stałe? Macie stałych wystawców?
Tak, mamy stałych wystawców. U nas w Lublinie są zasady takie, że każdy ma swoje miejsce. Jeżeli nie przyjedzie, nie może przyjechać, dzwoni do nas, że nie przyjedzie i wtedy stawiamy kogoś innego.
Mhm.
Natomiast tak, najbardziej nam zależy na takich wystawcach, którzy przyjeżdżają okazjonalnie, bo dają świeżości nowego towaru i dla takich nie mamy miejsca zwyczajnie.
Świeżą krew, tak. Mhm.
A podniosłoby to niesamowicie atrakcyjność tej imprezy.
Mhm. Czyli co, rozumiem, że liczy pani, że chociażby przez tego typu program, gdzie w jakiś sposób promujemy to wydarzenie, zależy wam na pozyskaniu nowych osób, prawda?
No, i miejsca, i nowych wystawców. Tak, tak.
Mhm.
Proszę panią, a czy zdarzają się jakieś, nie wiem, konflikty, jakieś rzeczy nieprzyjemne? Tak jak mówimy, giełda staroci. A czy nie może być tak, że ktoś zacznie tam jakąś chińszczyzną handlować na przykład? Czy takie rzeczy się zdarzają?
Robimy ogląd, sprawdzamy. Jeżeli zaistnieje sytuacja, że ktoś się rozkłada z towarem nowym lub, tak jak pan powiedział, z chińszczyzną, prosimy o usunięcie towaru, zabranie. U nas nie widzimy takich stoisk w ogóle.
Rozumiem. A jakichś takich rzeczy nieprzyjemnych w postaci na przykład, nie wiem, handlu jakimiś towarami skradzionymi nie było? Czegoś takiego? Czy po prostu...
Nam się nie zdarzyło, aczkolwiek no, trudno przewidzieć, kto czym handluje, bo my sprawdzamy pod kątem rzeczy starych.
Mhm.
No, zabronione rzeczy są, że nie wolno handlować bronią i innymi rzeczami, więc
No ale bronią to już zostańmy przy tym. Bronią w jakim sensie? No nie wiem, szable można wystawić?
nie, szabla tak, biała broń stare, natomiast załóżmy no, pistolet, który no, można kupić w sklepie, który może zabić, no nie.
Aha, no właśnie. Pistolet, który można kupić w sklepie z pistoletami, tak?
Tak, pistolet to nie u nas.
Okej. I proszę panią, czyli co, w tej chwili staracie, czy te starania o to błonie, bo tak rozumiem, że to jest taki dosyć duży cel strategiczny was. W tej chwili pracujecie na tym?
Pracujemy, no mam zaplanowane spotkanie z Radą Dzielnicy, więc chcemy wejść, ponieważ Urząd Miasta nie planuje w tym roku żadnych imprez jako takich przez siebie, więc fajnie by było, gdyby nasza impreza weszła na jakiś czas przynajmniej na teren Starego Miasta.
Mhm. Mhm.
No, tam były zastrzeżenia, że samochody, że inne rzeczy, które im mieszkańcom nie pasują. Aczkolwiek
No to z uporem maniaka wraca znowu sprawa Błoń, prawda? Nie ma mieszkańców, nie ma samochodów.
tak, nie ma samochodów. Tak. A byłoby zupełnie inaczej, bo Stare Miasto dzisiaj jest bardzo smutne na dzisiejszą ten COVID-19, więc i restauratorzy mieliby więcej i atrakcyjność by była większa i mieszkańcy przyszliby zobaczyć na naszą imprezę, a przy okazji poszliby do ogródków na spotkanie przy kawie.
Mhm. Mhm. Z tego, co się orientuję, ta giełda w strasznie rannych godzinach <laughs> funkcjonuje, to prawda?
Tak.
O 7:00 rozpoczynacie handel?
Wystawcy przyjeżdżają już bardzo wcześnie, żeby zdążyć się rozstawić.
Aha. Rozstawić.
Natomiast jak tylko jest widno, się robi się, to przychodzą do nas już zainteresowani, fani, szczególnie tacy, co nie potrafią przeżyć, jeżeli nie przyjdą na giełdę staroci.
A są też tacy.
Są, bardzo dużo jest takich osób.
Czy już jest grono osób, które pani, że tak powiem, z widzenia zna, które jak jest giełda, to obowiązkowo są.
Tak, jak nie w Lublinie, to widzę już ich nawet w Puławach.
Mhm. I czyli zaczyna się rano, tak jak pani mówi, skoro świt, i do której jest giełda?
W Lublinie to jest wyjątkowo długo, bo potrafią handlować ludzie nawet do godziny 16.
To znaczy?
My mamy pozwolenie do godziny 18 maksymalnie i tego przestrzegamy.
Mhm.
Także ludzie z Lublina przychodzą na Stare Miasto i zahaczają o nas.
Mhm.
No a wystawcy są dotąd, dopóki są klienci.
To jeszcze takie, no bo wiadomo, w jakich czasach żyjemy. Czy macie zgodę na giełdę w najbliższą niedzielę? Czy jakoś się zabezpieczacie w związku z koronawirusem?
Wszyscy wystawcy mają obowiązek mieć na stoisku płyny dezynfekujące i rękawiczki dla klienta, który nie ma ewentualnie rękawiczek, żeby nie dotykać się gołymi rękami czegokolwiek.
Mhm.
Natomiast będą też wystawione przez nas jako organizatora takie stojaki z płynem dezynfekującym. Wchodząc, każdy powinien,
Czy ktoś, kto przychodzi na giełdę, powinien mieć maseczkę?
no w tej chwili no, to jest teren zbiorowy ludzi, więc absolutnie w maseczkach powinniśmy chodzić.
Czy trudno mówić o zachowaniu dystansu, prawda,
Tak, trudno zachować, no więc bezwzględnie maseczki są wskazane i prosimy o to, ktokolwiek nas odwiedzi, żeby jednak w maseczkach wszyscy byli.
podczas takiej imprezy? Czyli co, to może proszę zachęcić jeszcze zarówno wystawców, a przede wszystkim dla, rozumiem, mieszkańców Lublina do udziału w tej giełdzie.
Bardzo zachęcamy 28 w tą niedzielę, pomimo wyborów, idźcie Państwo na wybory, ale zapraszamy do nas na giełdę staroci na Plac Zamkowy i ulicę Kowalską. Mam nadzieję, że będzie w przyszłości i Stare Miasto, i Błonie. No, a na razie zapraszamy na Plac Zamkowy.
Ale na razie zapraszamy na Plac Zamkowy. Dobrze, dziękuję bardzo. Gościem telewizji internetowej Niezależny Lublin była dzisiaj pani Elżbieta Kowalczyk, prezes Stowarzyszenia Lubelska Giełda Staroci. Dziękuję bardzo pani.
Tak, dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu za uwagę. O godzinie 15 ekscytujący temat. Czy w Polsce będziemy mieli broń atomową? Odpowie na to pan doktor Leszek Pietrzak. Do zobaczenia o 15. Dziękuję Państwu.